Ostatnio podpytywałem naszych kolegów i koleżanki, jakich przedmiotów szkolnych nie lubili. Filmik wam się spodobał, więc mikrofon już w ręce i biegnę do kolejnych osób. Jędrzej, jaki był twój znienawidzony przedmiot w szkole?
Może nie znienawidzony, ale była to no, historia.
A czy dzisiaj historia jest dla ciebie już przeszłością?
Tak, trzeba się skupiać na tu i teraz i myśleć o przyszłości.
Fizyka.
A powiedz mi proszę, czy przydały ci się w dorosłym życiu jakieś wzory z fizyki?
Nie, absolutnie żaden.
No powiem ci, że zdecydowanie język polski.
A powiedz mi jeszcze proszę, jaka była najnudniejsza lektura szkolna?
Wstyd będzie się przyznać, że nie przeczytałam żadnej.
Zdecydowanie matematyka.
A który dział matematyki był najtrudniejszy?
Najtrudniejsze chyba były funkcje. W pewnym momencie w liceum funkcje zdecydowanie.
Ale dzisiaj umiesz funkcjonować z matematyką w parze?
Myślę, że radzę sobie na tyle, na ile to jest konieczne.
Plastyka.
A czy dzisiaj z twoimi dziećmi robisz jakieś prace plastyczne, czy raczej to omijasz?
Robię, bo jestem mamą i muszę to robić. Pomagam im, uczę.
Teraz możecie się już przyznać, czy pracę plastykę robili wam rodzice, czy jednak siadaliście do nich sami.